Dzisiaj jest rozkminka z milicyjną MZ-ką. Przestały mi działać sygnały te dźwiękowe. No i porozbierałem, popatrzałem i wygląda to tak. MZ jest na CDI zapłonie, czyli na 12 V. Dlaczego to wszyscy, co mieli te motocykle, wiedzą. Na tej instalacji 6V na zapłonie bateryjnym to się tym jeździć po prostu nie dało. Jest bardzo dużo prądu potrzebna ze względu na instalację. No i tak, 12V instalacja, oryginalny moduł do sterowania sygnałami jest na 6 V. I tak to rozwiązałem, że tu w lampie sobie umieściłem taką przetwornicę step down z 12 V na 6, tak żeby zasilić sterownik. Ten step down jest do 60 W. No i do tej pory wszystko działało. No a teraz jakby przestały działać sygnały, działają tylko sygnały świetlne. Ale znowu sygnały świetlne mam tak zrobione, że są 12-woltowe, żeby po prostu no, lepiej świeciły, mocniej. I sterownika użyłem tylko do tego, żeby załączał, wyłączał obwód. Tam jest taki specjalny przekaźnik i on po prostu go jakby uruchamia, domyka obwód 12-woltowy, żarówka świeci. Dzięki temu jakby nie jest przeciążony za bardzo ten oryginalny sterownik. Go używam tylko do tego, żeby bomby dźwiękowe te uruchomić, ale no, przestały działać i porozbierałem wszystko, rozkminkę miałem grubą i się okazało, że najprawdopodobniej, mimo że przy małym napięciu ten set step down prawidłowo działa, to przy wyższym napięciu załącza się wyłącznik bezpieczeństwa. W specyfikacji patrzyłem, że jest taki moduł, przy przeciążeniu on się rozłącza i to się potwierdza, bo jak włączę zapłon, uruchamiam sygnały te świetlne, to wszystko działa, ale jest on bardzo malutko jest wysilony teraz, pewnie tam około 2-3 W, bo to tylko służy teraz on do tego, żeby pozamykać te przekaźniki, podomykać przekaźnikami obwody 12-woltowe. No ale jak już załączam, to przy okazji sobie zobaczcie, jak to było zrobione. Taki wyłącznik i jak milicjant jechał, włączał. Najpierw była procedura, że świetlne, bez nich się nie można było uruchomić dźwiękowych i jak dźwiękowe uruchamiam, o, jest przeciążenie, rozłącza się całkowicie wszystko, nie działa i teraz trzeba go zrestartować Żeby ten wyłącznik bezpieczeństwa się dezaktywował i już słychać, że sygnały, znaczy te świetlne działają, a te dźwiękowe no nie chcą, bo jest za duży pobór i się załącza za każdym razem. Już zamówiłem na Allegro, także sytuacja jest opanowana. No i tak tu z tymi gratami wszystkimi jest. Przy okazji sobie trochę akumulator podładuję i mieliście tu okazję, żeby zobaczyć, jak sobie tu poradziłem z tym połączeniem instalacji 12-woltowej z oryginalnym sprzętem do tego motocykla. To na razie.